Weronika Araśniewicz, Polska, Włochy na pierwszy mecz na Mistrzostwach Europy Kobiet na remis. Jak ty oceniasz ten wynik?
Y, Uważam, że jest to wynik korzystny dla nas, ponieważ y, rywal był wymagający. Smuci fakt, że straciłyśmy tą bramkę niestety w doliczonym czasie, mogłyśmy wyciągnąć z tego zwycięstwo, ale tak jak y, wspomniałam na początku, cies- cieszy remis, bo ponie- ponieważ było to przeciwko naprawdę mocnemu rywalowi i doceniajmy jeden punkt.
Dużo was ten chyba mecz kosztował, bo widziałem, że dziewczyny już niektóre nie wytrzymywały. Pod koniec trzeba było tam pomagać im troszeczkę. Rzeczywiście w nogach czuć to spotkanie?
W moich na pewno, y, tak, wymagające, tak jak wspomniałam w pierwszym pytaniu, y, było to spotkanie. Ym, Rywal dużo utrzymywał się przy piłce, co znaczyło, że my musiałyśmy dużo przesuwać y, w defensywie, więc y, no, uważam, że dużo nabiegałyśmy, zobaczymy.
Weroniko, musisz opowiedzieć nam o tej sytuacji z sześćdziesiątej czwartej minuty, kiedy to nie zdecydowałaś się na podanie, ale na solową akcję. No i udało się.
W każdej sytuacji staram się ocenić jak najlepiej, co będzie, y, tak jak wspomniałam, najlepsze w tej sytuacji. I podjęłam taką decyzję, ponieważ y, przyszło to łatwo, jedna minięta, potem druga przełożona, została tylko bramkarka, to nic, tylko strzelać.
Trener mówił, że to nie pierwsza taka sytuacja i lubisz takie, takie rajdy.
No powiem, że mam, mam na koncie pewne takie już y, akcje, ale cieszy mnie to, dlatego właśnie kocham piłkę nożną, przez takie, przez takie nietuzinkowe zagrania.
Jasne, Włoszki was zaskoczyły czymś tak szczególnie?
Y, grały szybko, do- dobrze się utrzymywały przy tej piłce. Myślałam, że jednak troszkę gorzej będzie wy- wyglądało to w, w ich wykonaniu i że troszkę więcej tej piłki będziemy mieli, ale wyciągniemy poprawki i myślę, że na następne spotkanie będzie tylko lepiej.
Następne spotkanie z Francją w Mielcu. Troszeczkę chyba już taki ciężar, myślę, że będzie przynajmniej ten psychiczny troszkę mniejszy, czy nie?
Myślę, że będzie mniejszy. Mamy już ten jeden punkt, więc y, zaczynamy z jakimiś właśnie punktami, nie od zera. No co, no nie boimy się nikogo, do każdego podchodzimy z szacunkiem i będziemy chciały wygrać ten mecz, żeby mieć jak najlepszą sytuację już y, na następny mecz.